Halo, halo, siema, siema, moi drodzy państwo, witam. Z tej strony mastersu15. Tam widzę, że kogoś bardzo brzydko kopio. Więc tak, na śmierć. Oczywiście kolejny odcineczek, zagrajmy w Outlast Whistleblower, dodatek. Tak nie za bardzo wiem, co ja nawet mam. Uuu, dzień dobry panu. No pana to nieźle rozorali, to chyba musiał być Walrider. Dobra. Pana może jakaś bateria, coś tam, coś tam. Widzę, że niespecjalnie. No dobra. I guess here. Chociaż nie, bo tamten tam wlazł. No tak, to się zamknął.
Why do we have to Why do we have to die?
Ponieść karę za umrzeć.
Walker will kill us just for being sick. Or some people. We didn't choose this!
No to jest poniekąd prawda. No tak, no niestety ci wszyscy pacjenci tutaj zostali haniebnie wręcz wykorzystani, moi drodzy państwo. Nie oszukujmy się. O, a to chyba radio jest. Tak, zgadza się. Proszę bardzo, już tutaj odpowiadamy. O nie. O nie. Gumi pałą nas ścisnął.
Waylon Park, you couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. But you're done talking now.
O kurwa.
Do me a favor and die here, Park.
To ja chyba wiem, kto idzie. Tak jest. Jest i nasz Grubson, moi drodzy państwo. Dzień dobry. Jakim... Dobra, zauważył nas. Okej, nie tędy. Tędy. Zamknij szybciej. Drzwi. Dobra.
Okej. Żegnaj, Chrisie Walkerze. Nie miałeś szans.
Attention work personnel, an emergency evacuation is in process.
No od razu się... <laughs> Od razu zmienił zdanie.
Please proceed immediately to the administrative block to exit. Patients and the restrained are advised to remain calmly in their room until help arrives. Thank you for your cooperation.
Awaryjna ewakuacja to jest... Tak na słowo honoru bym powiedział. No proszę bardzo. No tutaj wiemy, co się dzieje.
We have faith in all the wrong things, and it will destroy us. The doctor told me once that if you showed a caveman our technology, you would think it was magic. That if you showed modern man magic, you'd think it was technology.
No
We have faith in all the wrong things, and it will destroy us.
i akurat to, co ten gościu tutaj powiedział, dobrze, że na to natrafiłem, to jest w zasadzie cała fabuła Outlasta. Na tym to polega, że wiecie, jedni wierzą w to, że to jest technologia, drudzy, że to coś nadprzyrodzonego.
Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
No tak, no i on tutaj pisze Down the drain dla naszego Blake'a, znaczy Boże Blake'a, dla naszego Milesa, który obecnie znajduje się najprawdopodobniej, wiecie, w tej izolatce w bloku B. Więc no, w ogóle dzienniczek. Gorzej być nie może. <laughs> No bardzo dobrze napisane. To, co te barbarzyńskie robactwo wypełzłe ze swoich szkół zarządzania jest w stanie zrobić, aby to wszystko chronić. Dokładnie. Pozostaje ci ucieczka, tak jest. Dobra. Nie poddajemy się. Huh!
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here! No more sickness! No more nightmares!
Co tu się dzieje?
I'm not the sick one, you lying motherfucker!
<laughs>
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here!
Tu się trafił jakiś bojowniczy.
No more nightmares! I'm not the sick one, you lying motherfuckers! Fuck you!
Like motherfuckers.
Fuck you, you filthy piece of shit!
Chwileczkę. O, czekaj, to ten Blair. Do Trigger, czyli do tego doktorka z podstawki. Wiecie, co nam paluchy obciął.
Mhm. Zapamiętajcie to. Kobiet pracujących w firmie, które doświadczyły ciąż psychosomatycznych, czyli tak zwanych fantomowych, czyli nieistniejących. No normalnie. No właśnie. <laughs> Że każdy wie, że choroby umysłowe są taką samą okazją do zarabiania na nieszczęściu. No oczywiście, że tak. Jerry, no tak.
No more nightmares!
Get out of my blood!
Precz z mojej krwi, okej.
I'm not the sick one!
Dobra, to Państwu już podziękujemy. Moi drodzy, ciąże fantomowe tutaj miały miejsce. Stąd też nie jestem jednym z nich.
Oh God, one of them's coming! It's not even human anymore!
Świetnie.
Block it! Shut it in!
Nota. Pragnąłbym zauważyć, że mamy tutaj do czynienia z tymi ciążami fantomowymi, dlatego też jakiekolwiek osoby płci żeńskiej zostały z ośrodka usunięte, bo no tak jak wiecie, tak jak było tam napisane, trudno to było zamieść pod dywan, choć najwyraźniej Jeremy się z tym nie zgadzał. W sensie ten Blair, nie? Ten w garniturku, co nas przed chwilą próbował udusić. O, chyba grubasek jest za nami. Tak, ewidentnie jest za nami grubsio. Okej, wiem, co trzeba zrobić. O, w ogóle nowa mapa. Aż przycięło. God damn it, ta gra naprawdę jest ładna, no. Strasznie mi się podoba takie ołowiane niebo. Ja w ogóle... To jest moja ulubiona pogoda. W życiu rzeczywistym, więc wiecie, jak to jest, nie? Najpierw tam możemy wejść, dobra, obadajmy tutaj teren. Czekaj, nie jest tak źle. Tak prawie, prawie otwarte. Tak jakby się tam przy czymś zblokowało. No tak. Hyc. A, no właśnie. O, halo! Okej, tego...
Tego się nie spodziewałem. Tu nas jakiś śmieszek próbował przestraszyć. Te wszystkie elementy rozumiem, że to są tylko jakby takie... Ta, to nie są narzędzia, tylko to są miejsca na narzędzia. O, wszystko podjebali. Nic nie zostało do obrony. Czemu nagle muzyka ucichła? Nie podoba mi się to. Konkretnie cicho się zrobiło, nie? Co tam znowu? O, to może być ciekawe. Na stoliczku. O, tak. No tak. Tutaj mamy... Aha, i pan to napisał, tak? No dobrze. <laughs> Bardzo ładny wierszyk. To najprawdopodobniej ofiara gwałtu Glaskina. Z Glaskinem będą jeszcze jazdy, uwierzcie mi. Kto nie wie. Kto nie oglądał. God damn it, to wygląda zajebiście. Ja robię zdjęcie w obecnej sytuacji. Okej, zmiana baterii. Mamy 5 na 5, naprawdę nieźle, nieźle nam idzie ze zbieraniem ich. Okej, o dziwo otwarte. No tu zamknięte. Okej. Aha, czyli tędy będzie trzeba. O, no tu baterii brak. Okej, hopsa. No super. Widzisz? <laughs> Mein Gott, ile tu pijawek jest. Coś pięknego. Mhm. Co tam się dzieje na miłość boską? No to kolega już chyba niestety exitus jest. Proszę bardzo. Okej. Też nic specjalnego. Znaczy ja usłyszałem przez chwilę muzykę, że sugerującą, że w pobliżu jest ten Walker, grubcio. Ciekawe, co tam robiła ta karta, no?
Nie no, tu wszystko pod prądem to się nie dotykam. Znaczy tak, wyszliśmy stąd, no nie? Na pewno? Na pewno. Tak. Tu nie przejdziemy póki co. No to jedyne otwarte drzwi są tutaj obecnie. I tu będzie ta kratka, zgadza się. I tu coś będzie. Okej, okej. Mhm, jesteśmy teraz nad tym miejscem. Aha, i tu coś jest, dobra. O, może tutaj będzie jakaś rozdzielnia. Coś pamiętam, że tu się wyłączało. Co to za dźwięki?
Murkoff got something search. I want to show you something.
O, dzień dobry panu. No ta, wiecie, no takie rozrywki tu się dzieją ogólnie. Ciekawe. <laughs> A, kocham tą grę za takie akcje. Ty, no poszło. Pod prąd.
What the fuck? Who's there?
What the fuck? Who's that? Dobra, tamtemu gościowi nie przeszkadzają, on jest teraz w innym świecie troszeczkę. Dobra, powinno puścić. Ten prąd powinien tam puścić. Włączył z powrotem? Tak, ktoś włączył z powrotem. <laughs> Okej. Czyli wchodzisz tam jeszcze raz? Myślicie? Nie pamiętam, żeby ktoś to włączał z powrotem. Czekaj. Nie no, tu nas jebnie. Wszędzie nas jebnie chyba. Tak. No dobra, no to wracamy. No co zrobisz? No nic nie zrobisz, no. Co ja teraz myślę? Tam są trzy pary drzwi tych pod prądem, nie? Przez które powinniśmy przejść? Tak. A no to sobie wybierzemy w sumie. O, dzień dobry pan, już pan skończył? O, tu znowu są mrówki Reziego. Nieźle. I znowu trochę krwi. O!
Doctor.
<laughs> Okej, tego się trochę nie spodziewałem. Jezu, szybki jest skurwiel. Ha! <laughs> Wyjebałem mu w ogóle tymi drzwiami w ryj. Coś pięknego. Dobra, jadzią. Które to będą drzwi? Rozumiem, że te. Tak, zgadza się. To ja je zamknij te drzwi, powiedziałem. O kurwa, otworzył! <laughs> Ja myślałem, że się muza skończyła, wiecie? Ten co otworzył na wyjebaniu. Tędy czy tamtędy? Goni nas jeszcze? Chyba nie, chyba się znudził. Spróbujmy tędy. Bateria może? Nie? Dobra, to nie. Kogoś tam widziałem? Nieważne. To był Walrida. No i chyba się dorwał do naszego kolegi przy okazji. No tak, no ten gościu kompletnie randomowo dobiera sobie ofiary. No a my znowu trochę w panice. Ale dalej mężnie naprzód. Jakie to jest po prostu potężne to miejsce. To ja nie wiem, nie? Dobra. Może tu przeszukajmy coś. Jakaś bateria właśnie, coś. Te baterie to losowo są, więc to wiecie, też jest taka prawda, że tak naprawdę wszędzie się opłaca szukać, wszędzie mogą być. Okej. Na daleko wilky. O, super! To ktoś z tej chyba kogoś zrzucił. Z tej wieży. Muzyka daje czadu, jak zwykle. Tam ośnieżone szczyty. Bardzo mi się podoba ogólnie, o, przepraszam, bardzo mi się podoba wystrój w ogóle, znaczy wystrój po prostu, ta okolica. Coś pięknego. Trochę taki Tybet, no nie? Nawet można, gdyby nie ta cała tutaj konstrukcja, nie? Można by było pomyśleć, że to wcale nie w Stanach Zjednoczonych tak naprawdę. Dobrze, wymieńmy. Tu zamknięte, tak? Dobra.
High voltage. A to chyba nie dla nas. Okej. Tu też zrobię fotę. Nie wiem, jakoś strasznie mi się podobają te takie mroczne szczyty w tym ołowianym niebie. Coś pięknego. Moja zdecydowanie ulubiona pogoda. O, halo! <laughs> Okej, ta wieża. No ktoś tutaj notorycznie ludzi spieprza po prostu z tej wieży. Trzeba iść to zinwestygować, moi drodzy państwo. A może jeszcze lepiej? Oni się sami zrzucili. Co wy na to? No wszystko jest możliwe, słuchajcie, uważam. Dobra. Let's go. Mhm. Chyba deszcz zaczął padać, czy to w ogóle też prawda jest taka, że to jest zbiornik na wodę, nie? I przeciwpożarowy. No tak, no oni tutaj, zważywszy na charakter, na tajny charakter ich tutaj laboratorium, jak i całego projektu Walrider, oni po prostu tutaj stworzyli samowystarczalny do pewnego stopnia ośrodek w tym Mount Massive. O, come on, to wygląda super. Tam jest wejście w ogóle, nie? Zczaj to, typie. Tam jest wejście dopiero. Jakie to jest naprawdę massive. To jest takie Mount Massive, bym powiedział. Strasznie mi się podoba ten level. Wręcz uderza mnie ten spokój tutejszej natury. Te liście. Dobra. Trzeba tam skoczyć, słuchajcie. Bez zbędnego pitolenia bierzemy się za to w trybie now. No podciągaj się. Błagam cię, Park. It's a long way down. O, super! Wpieprzyliśmy się w ogóle w jakąś szopę. No to ten dach wymagał renowacji, tyle wam powiem. Okej, whatever.
Do we need any sisters? Maybe some Girls that eat blood. You ain't old enough to be worrying about it. We have worse problems. Grow some hair on the record till you're dead.
Okej, są tu jacyś bardzo dziwni ludzie. Kolejni pacjenci. Każdy, wiecie, każda ekipa to inna zajawka troszeczkę. Moi drodzy Państwo, to ja myślę, że my w obecnej sytuacji zakończymy sobie ten odcinek. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście i mam nadzieję, że seria się Wam podoba. Mastersu15 do Was oczywiście mówił. No i widzimy się w następnym odcinku, po prostu. Do zobaczenia, trzymajcie się, dzięki za odzew. Yo!